Minasan konnichiwa! Witam Was na moim kanale Japonia Kinako. Dzisiaj zapraszam Was do mojej kuchni. Myślę, że sezon jesienny, przeziębieniowo-grypowy mamy już w Polsce rozpoczęty, dlatego pomyślałam, że spodoba Wam się przepis na japońską ryżankę, japoński kleik ryżowy, doskonały właśnie dla osób, które są przeziębione, dla osób, które mają zatrucie. Wiadomo, że kiedy mamy gorączkę, kiedy źle się czujemy, ten organizm jest obciążony, więc nie chce się jeść jakichś takich ciężkostrawnych rzeczy. Wydaje mi się, że w polskiej kulturze w takiej sytuacji zwykle je się po prostu chleb, na przykład trochę taką suchą bułkę, jakąś bułkę suchą z masłem i to nie jest zbyt smaczne. Myślę, że ten japoński sposób, czyli kleik ryżowy, jest dużo smaczniejszy. Ja zastanawiałam się, jak Wam przetłumaczyć to, co będę przygotowywać, nazywa się okayu. Zastanawiałam się, czy to przetłumaczyć jako ryżanka, czy jako kleik ryżowy. Ale myślę, że w Polsce ryżanka czy owsianka tak kojarzy się bardziej na słodko, bardziej może z ryżem na mleku. W Japonii właśnie taka ryżanka jest na słono, jest na rosołku. I dzisiaj też będziemy robić na słono. Będę używała raczej słowa kleik ryżowy, bo ta ryżanka jakoś tak od razu mi się wydaje, że jest na słodko. Nie przedłużając, przejdźmy do składników, których będziemy dzisiaj używać. Przede wszystkim ryż. Myślę, że w każdym japońskim czy azjatyckim domu w lodówce jest taki ryż, który został z kolacji czy z obiadu. U nas jest to tak, że nie ma dnia, żebyśmy chociaż na jeden posiłek nie jedli ryżu, więc tego ryżu zawsze troszeczkę zostanie i jest taki awaryjny ryż w lodówce. Ja będę dzisiaj korzystała właśnie z takiego ryżu, ale jeżeli nie macie takiego ryżu, który już sobie trochę w lodówce poleżał, to oczywiście możecie sobie gotować na świeżo. Ja zawsze korzystam z ryżu japońskiego albo z ryżu jaśminowego. Na ryżu jaśminowym, tym długoziarnistym, też super wychodzi ten kleik ryżowy. Kolejnym składnikiem jest imbir. Ja imbir sobie kroję na plasterki i mrożę, trzymam w zamrażarce, żeby zawsze mieć go pod ręką. Rozmroziłam sobie go w ciepłej wodzie wcześniej i pokroiłam razem ze skórką na takie drobniutkie kawałki. Kolejnym składnikiem jest bulion drobiowy. Ja zawsze używam tego, ponieważ jego skład wydaje mi się najbardziej taki zdrowy. Ważne, żebyście użyli właśnie bulionu, który jest z kurczaka, z kury, a nie jakiegoś warzywnego, bo to zupełnie zmienia smak tego dania. Właściwie do wszystkich dań kuchni azjatyckiej czy japońskiej, w których powinnam użyć bulionu, używam właśnie tego i bardzo dobrze mi wychodzi, także polecam. Kolejny składnik to jajko. Będziemy je tak roztrzepywać jak na omlet. Możecie do tego użyć widelca albo pałeczek, a już tak super profesjonalnie to trzepaczki, ale myślę, że nie trzeba aż tak się fatygować.
Dalej biały sezam, olej sezamowy. Ten olej sezamowy kupiłam w, w polskim supermarkecie i jest bardzo dobry, bardzo ma intensywny zapach. Ja niestety zapomniałam kupić szczypiorku świeżego, więc użyję sobie dzisiaj takiego suszonego. Ale jeżeli macie świeży, to polecam jednak zrobić ze świeżym y, niż z suszonym. Niestety ja jestem dzisiaj skazana na taki. Wszystkie te rzeczy, których dzisiaj będziemy używać, są tak plus minus trochę na oko. Musicie sobie wyczuć, czy chcecie więcej imbiru, czy soli, czy na przykład tego oleju sezamowego. Ja daję takie ilości, zwykle jestem do nich przyzwyczajona, ale to też wychodzi tak na oko. Jeżeli dacie troszeczkę więcej czegoś, czy trochę mniej, to w ogóle temu daniu nie szkodzi. Ono jest takie po prostu bardzo, bardzo domowe. I zaczynamy. Zalewamy sobie ten ryż dokładnie tak, żeby tak był trochę przykryty gorącą wodą. I na razie możemy na silnym ogniu go podgrzewać sobie. Możemy sobie w tym momencie dodać też imbir od razu. Teraz czekamy, aż ryż puści kleik i wszystko nabierze takiej gęstej konsystencji. Już widzę, że robi się coraz bardziej miękki. Warto sobie co jakiś czas mieszać, bo ryż wiadomo lubi przywierać. Fajna jest ta konsystencja, więc możemy sobie zmniejszyć ogień na słabszy. I dodamy odrobinę bulionu. Myślę, że mniej więcej tyle, taka, no nie wiem, niecała połowa łyżeczki do herbaty. Ojej, dodajemy.
Super, konsystencja mniej więcej taka, jak powinna być. Możemy dodać sobie odrobinę więcej wody. Tak trzeba obserwować, jak to wygląda. Mhm. Dobra, i przygotowujemy jajko. Teraz ważne jest to, żeby tego jajka, kiedy wlejemy już je do tej, do tego kleika ryżowego, żeby go nie mieszać od razu, tylko poczekać, żeby się najpierw troszeczkę ścięło, bo jeżeli wymieszamy od razu, no to no, będzie taka gorsza konsystencja, będzie taka ciapa, a chcemy, żeby to jajko jednak było troszeczkę w kawałkach. No więc wlewamy. No, widzę, że już jajko się trochę ścięło, więc możemy wymieszać. Właściwie to, żeby się nie poprzywierało, to na chwilę wyłączę ogień. O, proszę bardzo. Tak, super wyszło. Dokładnie tak to miało wyglądać. Czyli mamy takie drobniutkie, drobniutkie kawałeczki jajka. Teraz dodam odrobinę soli. Tak, może mniej więcej tyle. Zobaczymy. Może jeszcze troszeczkę. Teraz sezam. Olej sezamowy. Ja lubię dużo. O, super pachnie. Jak sobie przygotujecie, to będziecie wiedzieć jak. Bardzo ładny taki zapach tego oleju sezamowego. No i możemy, myślę, że jeszcze tak trochę podgrzać, żeby na pewno jajko było ścięte.
Mhm. Wyłączamy. I ja sobie teraz dodam tą suszoną, ten suszony szczypiorek, ale jeżeli macie świeży, to zdecydowanie lepszy będzie świeży. On jest suchy, więc go dodaję teraz i wymieszam, a nie tylko na ozdobę. Dobrze, to teraz będziemy wykładać na miseczkę. Ja mam taką drewnianą, bardzo japońską, często używamy jej też do zupy miso. Może przepis na miso też Wam pokażę, jak ten przepis Wam się spodoba, ten na okayu. I do tego mam taką drewnianą łyżkę, zawsze taki jest troszeczkę bardziej domowy, fajny klimat, jak się tym je. No i też plus, bo to jest drewniane i się nie nagrzewa, nie boli ręka, kiedy trzymamy i jemy tak w ręku. To mniej więcej jedna porcja, a dla drugiej osoby zostało mi jeszcze tyle samo. Na to poleję jeszcze tak dla ozdoby troszeczkę oleju sezamowego, nigdy za wiele. I troszeczkę białego sezamu też dla ozdoby.
Dajcie znać w komentarzach, jakie inne japońskie przepisy chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrybowaniu. Do zobaczenia!